Jeżeli jest jakiś zespół, który może pokonać Bayer Leverkusen, jest to niewątpliwie Atalanta. Podopieczni Gasperiniego będą chcieli jako pierwsza włoska ekipa zapisać się w historii turnieju Ligi Europy i wygrać to trofeum. Z drugiej strony Xabi Alonso będzie chciał wejść do panteonu najlepszych trenerów, wygrywając pięćdziesiąte drugie spotkanie, albo przynajmniej remisując, nie przegrywając go, niemniej wygrać Ligę Europy, a następnie w pięćdziesiątym trzecim meczu podnieść Puchar Niemiec i zostać tym jednym z najlepszych trenerów albo trenerów najlepszego zespołu, jaki grał w danym sezonie. Wracając do samego finału, i Atalanta, i Bayer Leverkusen to zespoły nieprzewidywalne, ale boleśnie skuteczne, naprawdę nieprawdopodobnie skuteczne. Z jednej strony Florian Wirtz, Frimpong, Grimaldo, zawodnicy Xhaka, e, którzy naprawdę fenomenalnie e, wyglądają, na których trzeba zwrócić uwagę. Florian Wirtz e, to jest zawodnik, który nie zdziwiłbym się, jakby zamienił Bayer Leverkusen na jeszcze większy klub za ogromną kwotę, bo gra w taki sposób, że aż ręce same skłaniają się ku oklaskom, a z drugiej strony mamy Gianluca Scamacca i jeszcze kilku innych fantastycznych zawodników po stronie Atalanty, którzy potrafią w nieoczekiwany sposób zamienić widowisko w swój mecz, swój mecz, który kontrolują, swój mecz, który dominują. I ja się boleśnie przekonałem, jeżeli chodzi o jeden i drugi zespół, bo A S Roma zarówno z jednym, jak i z drugim zespołem na, ostatni, na przestrzeni ostatniego miesiąca przegrała przynajmniej jedno spotkanie. I wiem, że ten mecz będzie naprawdę ciekawy. Nie tyle, że nie rozumiem kursów bukmacherów, co uważam, że są zbyt wysokie. jeden osiemdziesiąt pięć na Leverkusen to jest zaledwie osiemdziesiąt pięć groszy, oczywiście już nie licząc podatków, e, które można e, wygrać za postawioną każdą złotówkę. Natomiast z drugiej strony mamy kurs ponad cztery. Oznacza to, że naprawdę Atalanta nie jest dziś rozpatrywana jako faworyt spotkania przeciwko niemieckiej ekipie. Jeżeli chodzi o mój typ, to ja myślę, że dzisiejsze spotkanie może pójść śladami historii, może pójść drogą tego, co działo się w ostatnich trzech rozgrywkach Ligi Europy. Co to oznacza? Oznacza to remis i rzuty karne, rzuty karne, które zadecydują o tym, kto podniesie Puchar Ligi Europy. Z drugiej strony ja mam bolesne wspomnienia sprzed roku, kiedy to Roma przegrała po fatalnych decyzjach sędziego z Sevillą, w, która powinna w tym spotkaniu ulec, a koniec końców wygrała to trofeum. Wracając do meczu Atalanta-Leverkusen. Leverkusen nieprawdopodobny, nie tylko ze względu na przebieg sezonu, w którym nie przegrało spotkania, ale również fakt tego, że w wielu meczach rozstrzygali losy spotkania w ostatnich sekundach e, meczu. I tutaj e, to jest mega interesujące, jeżeli chodzi o ten zespół, że te spotkania już wydawałoby się, że były przegrane, a jednak wyciągali je podopieczni hiszpańskiego szkoleniowca i wygrywali, e, meldując się z remisem bądź zwycięstwem. Dziś e, remis sam w sobie może nie wystarczyć, jeżeli dojdzie do rzutów karnych, to będziemy mieli prawdziwą e, loterię. Ja nie jestem w pełni przekonany do umiejętności Kowara względem Carnesecchiego, ale wiadomo, że rzuty karne to loteria. Dla mnie Carnesecchi jest lepszym bramkarzem. Jeżeli mówimy o Atalancie, to trzeba wspomnieć o fantastycznej drodze, pokonaniu Sportingu, e, który w tym sezonie gra świetnie, pokonaniu Liverpoolu, który e, mimo wszystko chciał dać jakieś trofeum dla Kloppa w jego ostatnim sezonie i pokonaniu Marsylii w starciu półfinałowym, gdzie wydawało mi się po pierwszym spotkaniu, że będzie to w miarę wyrównane spotkanie, ale okazało się, że w drugim meczu Atalanta e, przycisnęła jak prasa francuski zespół e, z Aubameyangiem e, na czele swojego, swojej ekipy e, i zameldowała się w finale. Także niewątpliwie dzisiaj fantastyczne emocje czekają nas w Dublinie. Jeżeli mówię, miałbym pokusić się o typ, to stawiam na wynik jeden do jednego, ale jeszcze jeden filmik za chwilę w krótszej wersji pojawi się na ten temat. Ja zapraszam do pozostawienia łapeczki w górę, czy serduszka, co tam możecie kliknąć, to klikajcie, i do obserwowania treści, które wrzucam. Życzę Wam fantastycznego dnia. Pozdrawiam, trener Beniamin. Cześć.